Ty, Blue.
Co tam?
Ale oczy ci wykręciło.
Sorry, tobie też.
<laughs>
Siema.
<laughs>
<laughs>
Co robią Rainbow Friendsy w Doorsach? Co jeść?
O mój Boże!
No musimy zobaczyć, czy przejdą w Doorsy, więc...
Ej.
Ja w ogóle jestem w ogóle moim stalem teraz. <laughs>
<laughs> O Boże.
Ale wy fajnie wyglądacie, o mój Boże!
Przecież ty też.
Mi, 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 mi.
<laughs> Ale ja siebie nie widzę, ja widzę swoje nogi tylko.
Siema. Siema, pomarańczowara.
No i ogonek nie widzisz?
Siema!
Ogonek swój nie widzisz, jak spojrzysz w dół?
Nie, też nie widzę.
Od razu mi
A.
Ej, poczekaj!
się lepiej gra, jak jesteśmy tacy kolorowi.
No.
Ja muszę pierwsza iść, bo jestem najszybsza z was.
Dobra.
No to dawaj.
A Maciek będzie musiał uderzać w ścianę, bo jest ślepy, pamiętacie?
O.
<laughs> Tak, o, ja już się obijam. Jak trafić? Jak trafić?
Maciek, tylko nie obmacuj mnie, okej?
Mówcie mi. Za dźwiękiem mam iść, tak?
<laughs>
Aha, tak, dobra.
Chodź za moim głosem! <laughs> Źle, źle!
Idę, idę, idę.
Źle, prosto, Maciek!
Daję ladę jakoś?
O, patrzcie, znalazłam, ale szybko.
Halo, bo idę za twoim głosem, coś znalazłaś. <laughs>
Chodź do... Czekaj, gdzie ty jesteś? Ja go zgubiłam, gdzie on jest?
Ja sam się zgubiłem.
Tu.
<laughs>
Zgubiliście się we dwójkę, kurde, co jest, halo?
Nie.
Ja się owijam cały czas.
Gdzie on? No, no, no.
O, wow, Blue,
Maciuś.
O, dobrze, dobrze.
siema. <laughs>
Siema.
Dzień dobry.
<laughs> Co wy tu robicie?
Ej, słuchajcie, ja się boję, że niedługo jakiegoś potwora będziemy mieli.
Nie.
Nie, na pewno nie.
Nie.
Myślicie, że nie?
Nie, na pewno nie.
Dorsi poczekają, że wiedzą, że Rainbow Friendsy wbiły, to nic nie przyleci.
Tak.
Co ty trzymasz? Boże, ja myślałam, że ty masz puszkę jakąś z piciem, a ty
Robimy kooperację, współpracę.
O!
tabletki masz.
Tak, energole bierze.
Jak ja to... O kurde, wyszło na ja w żywiole coś.
Rainbow Friends na tabletkach.
Buście.
Doping, doping.
Ja się buśtuję. O, ciemno.
O.
O, ciemno.
Ale na wprost widziałem, na wprost trzeba biec.
Dobra.
To dobrze.
O, trzeba się obrócić, pamiętajcie.
Bum. Brawo! Żartowałem, a
Brawo, brawo.
Coś robisz szmery szmery tutaj.
jednak prawda.
A, coś pukało.
Uuu. To ja byłem.
Puk, puk.
Oj, lega.
O, o.
O, o.
Ja się chowam do piersi.
Nie
<laughs>
Ja do drugich.
ma kolejnej, nie ma, o.
Powodzenia. Powodzenia, Blue.
It's blue.
O Jezus. Umieram. Umarłem.
Czemu?
Nie było trzeciej tej, nie było trzeciej szafy.
Leży tam.
Ja specjalnie jeszcze wziąłem witaminy, ale nie idźcie dalej, żebym mógł itemy swoje odzyskać chociaż.
<laughs>
Dobra.
Dobra, o kurde, raz, dwa, trzy, cztery miał itemy.
O, no jakie bogactwo.
Ja otwieram te drzwi drugi raz pod rząd mam to samo, że jest długi korytarz bez niczego.
Co jest? Blue, ale jesteś oszukistą, masz 4 niedozwolone itemy, masz tapsy, tutaj zapalniczka, a tam włamywacz.
Mam wszystko dozwolone. Wszystko jest dozwolone.
Czekaj, a z której strony on przyjdzie?
Powinien przyjść z lewej?
To jest bardzo dobre pytanie, z której strony ja przyjdę.
Bo on dalej źle spełnił się.
Tak, Krystian, bo ty do tyłu musisz iść, nie?
Czekaj, czekaj, bo jestem przy drzwiach 15.
A my jesteśmy przy...
O.
O, siema!
Siema.
O, siema.
<laughs> Zbieraj swoje zwłoki.
Siema.
<laughs>
Super. A patrz, a jak tu bym wbiegł, to to już by była szafa.
No, no, prawie, prawie ci
O kurde.
Jezu,
weszło.
O, a tutaj były kolejne dwie, jakby udało ci się dalej dobiec.
Jezu.
<laughs>
No, powiem ci tak, ostatnio jak graliśmy, to było to samo.
Za krótkie nóżki masz, dlatego.
Otworzyłem drzwi i też był długi korytarz.
<laughs>
No to masz nie
Ale
O, dobrze, że zrobiłam.
farta.
jest jedna zasada tego przynajmniej, fajna.
Tak?
Na następny raz któreś z was będzie musiało uciekać, a ja się chowam do szafy i mam w nosie.
<laughs> Nie, Blue, tak nie robimy.
To ja będę uciekała, bo ja jestem szybka.
<laughs> No jak to nie? Już nie mam życia.
Do 18 wchodzimy.
Ja już nie jestem w stanie, wiesz. A to jest który? To jest 18 pokój.
Faktycznie.
A ja
Dopiero.
O!
się wywaliłem. O.
Ej, kurde, poważnie?
Tu jest dużo szaf.
Elo, to jest moja.
Ale ja nie zdążę.
Dasz radę.
<laughs> A zdążę, no spokojnie.
Papa!
No, dobrze, dobrze. Do szafy zapraszam.
Poleciał sobie.
Tak, można wyjść bezpiecznie.
Wychodzę.
Możemy iść.
<laughs>
Ale teraz jak się widać od razu łatwo, kurde, jest tak
Tak, właśnie.
No.
ciemno.
Widać mnie?
Nie wiem, jak wy mnie widzicie, ale ja was bardzo widzę.
Bardzo widać, bardzo widać.
Dobrze widzę, świecisz. Promieniujesz wręcz.
Promieniejesz się mówi.
A, dobra.
Nie promieniujesz.
O!
Ale tak się mówi kobietom w ciąży.
Co znalazłaś?
Aha.
Że co?
Że promienieją.
Że promieniujesz?
No.
O Jezu, co to było?
Co to było?
Myślałem, że umieram. Myślałem, że umieram.
Ja też?
Ja też, co to
Ej, ale co to
Totalnie,
było?
było?
totalnie.
W sumie co to było?
Ja nie mam pojęcia, co to jak glitch wyglądało, nie?
Nie mam. To było coś nowego?
No.
Ale nigdy tego nie spotkaliśmy wcześniej.
No właśnie.
No właśnie.
Co to było?
O mój Boże, ja się bałam
<laughs>
Dziwne to
tego!
No, a ja już mówię, co ja zginąłem?
strasznie, Jezus.
Co jeść?
<laughs> Przecież my tam nawet nic nie zrobiliśmy.
No właśnie, my stanęliśmy i gadaliśmy ze sobą.
Gdzieś tu u ciebie będzie.
Ja zapomniałem, o czym rozmawialiśmy w ogóle już.
Ja mam. Zrobiłam.
Nice.
O czym my
Ale
Ej.
gadaliśmy?
wszyscy tak weszliśmy i...
Ale ja się serio przestraszyłam.
<laughs>
Nie, nie wiedziałam, co to jest.
Ja myślałem, że to mnie złapało w ogóle, nie?
Krystian, nie w tą
Nice.
<laughs> Krystian, gdzie ty biegniesz?
stronę idziesz.
<laughs> On pieniążki zdobywa sobie.
Co to jest? To jest bandaż? Nie, to jest bateria.
Gdzie?
Bateria tu jest. A to
Do
A.
mogę wziąć.
latarki. Ja nie mam latarki.
Dobra, no. <laughs> Pierwszy raz baterię znajduję, dlatego.
<laughs> Oj,
O Boże,
O.
ciemno, ziapal, ziapal.
ciemno znowu. Zapalam.
Bo jak psitajki na mnie skoczą, to ja się wystraszę.
Zapalara, zapalara.
Dobra, nie bój się.
Nie ma, haha.
Boję się, bo to psitajki.
O, one się ciebie... O.
O.
Dobra, słuchajcie, są trzy szafy idealnie.
Piersia? <laughs> Halo?
Idzie, idzie, idzie. Dobra, dobra.
Chowamy się.
O, przeleciał, przeleciał.
I... Okej, ja wolę poczekać, aż ten dźwięk zniknie.
Teraz to jest łatwo. Teraz to jest łatwo. Na ostatnim challenge'u, gdzie musieliśmy chodzić bez dźwięku, to było dopiero hardcore.
No, o Jezus, <laughs> Maciek,
Naprawdę?
Tak.
polecam ci, tak, to jest dobre.
<laughs> O kurde.
Będziemy musieli to jeszcze raz zrobić.
Migu, migu.
O Jezus, serio?
Ja nie mam psychy. Jeszcze raz?
Dobra, to ja idę tu do pokoju.
Nie, niemożliwe.
Nie, tu są oczy!
No,
Oczy!
Są oczy? A.
niemożliwe, no, niemożliwe to było.
Masz kult?
Maciek, ty masz zapalarę? Bo tu zapalara jest darmowa.
Nie mam zapalali. O, mam darmowe.
No to bierz.
Przepraszam, przepraszam, Blue, odsuń się.
No,
Spoko.
Kluczyk nie chcę.
proszę. Tu u góry leży.
A, nie widziałem. <laughs>
<laughs>
<laughs> Duża
O, i
A ten
głowa.
zapaliłem.
szafki otwiera.
<laughs> Ja myślałem, że w szafcie.
Było migu migu.
Nie. O, serio?
Ale to oczy.
Nie, to oczy są, Krystian, zapomniałeś.
Naprawdę?
No tak.
A coś za szafką się chowa.
Ale gdzie? Ja nie widziałem oczu. Gdzie są niby oczy?
No tu u góry są wyżej.
Wszędzie mrygają.
A tu góry, o Jezus, dobra.
Dzień dobry, jak ładnie mrygają.
Siema.
Ja jestem przewrażliwiony, mam jedno życie, okej?
Hej.
<laughs> Mam prawo.
<laughs> Dobrze,
Mam prawo.
<laughs> To łap pierwszą
dobrze.
No.
szafę, która się pojawi.
To dlatego, że Blue jest najsłabszy z wszystkich Rainbow Friends.
A w oczy mogę się patrzeć?
Najbardziej podstawowy, najbardziej mainstreamowy.
Możesz się w oczy patrzeć.
One się też na mnie patrzą, ja też będę patrzeć. Co?
Moje oczy czy czyje oczy?
I co? I co?
Tak je pokonamy.
Wstydzicie się? Tak.
Ej, chyba
O nie!
<laughs>
biegniemy.
To już biegniemy tu?
O kurde.
33 poziom.
O kurde, bez...
Jak szybko.
Chyba tak.
Tak, będziemy już uciekać przed nim.
Ale szybko.
<laughs>
O, o!
Ej, chciałem szafkę otworzyć.
O, o! Dobra, to Blue chyba umiera, nie?
Nie! Nie umieraj!
Ja już biegnę. Kucnąć trzeba, biec.
Dobra, dobra.
Szybciutko.
Dobra, dobra.
Tu, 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 tu.
A, nie w tą stronę biegłem! <laughs> Co jest?
Maciek, jak to?
Lewo!
Ja byłem...
Lewo!
Dobra, dzięki, dzięki, dzięki.
Prosto!
O mój Boże, no tutaj dalej to prosto.
<laughs> Lewo, w prawo.
Prosto!
Prosto!
Dobra, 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 dobra.
Prosto, prosto będzie. <laughs> Uważajcie na łapki!
<laughs> Bo chciałem spojrzeć na potwora.
Łapki, kanapki.
I uciekamy i bum.
O mój Boże.
Ja się chowam tu.
<laughs> Się wróciłam niechcąco do pokoju.
Dałem... O kurde, dałem radę to zrobić. On się cofa.
Halo?
Zrobiłeś?
Tak, on się cofa do tyłu.
Gdzie zieloniak? Halo?
Ja oszukałem
Halo?
Tata Maćka?
system. Ja oszukałem system.
Poczekaj, go nie ma.
No nie ma mnie.
Maciek, czemu cię nie ma?
Zgliczowałem. 39 drzwi mi się zamknęły, nie mogę nic zrobić. Co jest?
<laughs> Maciek, jesteś tu za drzwiami?
Ja jestem za drzwiami cały czas. Halo, otwórzcie mi te drzwi.
Maciek, halo? O, widzę go!
Ja wiem, że one...
<laughs> Widzę jego rękę!
<laughs> Co jest? Ej, to biegnijcie, ja idę w drugą stronę zobaczyć, czy coś się stanie.
No bo my ci tego nawet otworzyć nie możemy, nie?
<laughs> Dobra. Nie możemy ci tego.
Ja sobie sam tego nie mogę otworzyć.
O Boże,
No bo...
O
O nie,
Maciek.
nie.
tu są czarny ekran. Idę do czarnego ekranu, nie wiem, co się wydarzy.
Wypadniesz za mapę.
Jej.
O, Krystian, bateria.
Miałaś rację.
<laughs> Wypadłeś za mapę?
Co?
Wypadłem za mapę. Źle spełniło mnie. Siema!
Okej.
Siema.
<laughs> Oszukałem system.
<laughs>
A ty nie masz Ola latarki? Nie masz?
Nie, nie, nie mam.
Dobra, to biorę. To biorę w takim razie.
<laughs>
Ej, to było super.
Jeju.
Odkryłem glicie.
Najpierw jakiś właśnie glitch nas atakuje, potem Maciek wypada za mapę. Co to ma być?
Ja nie wiem, bo za duży jestem na tą mapę. I za ślepy.
Za duży.
No. Przecież Green jest wysoki.
Ewidentnie.
Masz?
A ja jestem wysoki.
A.
Jest bardzo. O Jezu, znowu ciemno.
Oj, znowu ciemno. A ja też mam zapalale, a ja sobie ufam wam. Chodźcie tutaj. A nie,
Na górę.
Idziesz?
nie tutaj.
Nie, to nie tu.
<laughs>
<laughs> Tu idziemy.
To jest, po lewo.
Jednak źle, ja wiecie, ja ślepy jestem przecież, nie? O.
O, już.
Dobra, ja się obrócę w razie czego.
Zrobione. Tak, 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 trzeba się posprawdzać.
44.
Uuu, czy tu będą tego? Tu, a, już wiem jak. Tu musimy przejść.
A, tak, tutaj idziemy naokoło.
Dobra.
Wiesz co, jakby była gdzieś zapalara, to ja bym wzięła.
Blue ma intuicję dobrą, widzę.
Idziemy.
No, no.
Tup.
Pa, pa, jak otwiera drzwi!
Haker, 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 haker.
Speedrun, speedrun, speedrun.
Włamywacz!
O, ja weźmę ten i gdzie go...
Ukradłeś mi, Maciek! Co to ma być?
Podniosłem go, żeby go przestawić, bo feng shui jest zepsute w tym pokoju.
To wy za mnie robicie ten remont.
Tak.
Okej, dobra.
Tak, tak.
Pomagamy ci.
Ja żadnego obrazu nie podniosłam.
Idź pierwsza.
Niby ty jesteś najszybsza, ale tak naprawdę nie. O.
Teraz na pewno mrygnęło.
Czy to miało być migu migu?
Mam nadzieję, że nie. Ja się schowam pod łóżko jak coś.
To było migu migu, ale bez migu migu.
Dobra.
Up. Ty, no nie leci nic.
Ale było migu
Elo.
O, chodź Maciek!
migu. Cio.
No było. Chodź!
A idę, idę, idę.
<laughs> Idziemy dalej.
<laughs> Zapomniałem, że mamy hakela w tym glonie.
<laughs> Otwarte. Ja też mam wytrychę dwa, jak coś.
O kurde. Halo?
O Jezu, co to się
O.
Znowu!
stało? O co chodzi?
Teleportowało nas bliżej.
O co chodzi w tej grze?
O, mamy kolejny pokój.
Ja nie wiem.
A, może to jest to, że za szybko przechodzimy?
No na pewno nie.
No nie, właśnie to jest, żeby szybciej przejść tą grę w takim razie chyba.
No właśnie, to by speedruny nie miały sensu.
To nie wiem, nie wiem.
Ja też nie wiem.
Gotowi?
Dobra, to ja umieram. Co ja mam się z nim ganiać? Bo ja mam witaminy.
Możesz siedzieć tu pod drzwiami, Krystian.
<laughs> No.
<laughs>
Nie mogę siedzieć tu pod drzwiami.
Możesz. Albo idź na górę od razu pod drzwi, czekaj. My to z Maćkiem zrobimy.
Oj. Ja to zrobię? <laughs> No dobra, dobra.
Tak, zrobimy.
Ładnie już jedno znalazłaś.
Tak, znalazłam. O, ty ze mną tu przyszedłeś, hejka.
No. Bo szukam z tej strony.
Gdzie on jest?
Uważaj, na górę będzie szedł chyba, albo tam do ciebie.
No do góry idzie, do góry idzie.
Ty, Krystian, nigdy w tamtą stronę nie powinieneś iść.
Kurde, ja nie mam książki.
Wraca tu na środek.
Dobra, ja idę trochę inaczej. Pójdę tędy.
Dobra, dobra. Chodź, Krystian, tu do mnie.
Blue gdzieś już pobiegł?
Idę.
Tu jest bezpiecznie jak coś, Krystian, bo on tutaj za tą ladę nie wchodzi.
Wiem.
Tu coś świeciło.
Dobra, ja mam kartkę jak coś. Krystian, ty też weź kartkę. Nie otwieraj szafek, on to słyszy, Krystian.
O, mam.
Tak?
No, on jest głośny i słyszy wszystko.
Tak. Głośny jest.
No, no przecież dalej hałasuje, przecież wszystko słyszę, gdzie on jest.
<laughs> Ja widzę książkę.
A czemu to Ola tam idziesz już za nim?
No bo ja książki zbieram, a widzę książkę tu.
Ja mam dwie książki.
Ja idę na górę wziąć książki, bo ja się nie boję.
Kurde.
Dobra.
On będzie na dół schodził teraz.
Ale chyba u góry będą książki, bo tu już nic nie słyszę.
Widzę.
Tak, ja tutaj jedną widzę.
Chyba że Blue nie podniósł.
Ej, on gdzieś biegnie, czy gdzie on jest?
Do mnie biegł, chciał mnie klapsnąć.
A. <laughs> Chciał mnie klap.
Ja nie wiem, gdzie on jest w tym momencie.
Na środku, na środku.
Na górze chyba. A. Dobra, to on wchodził na górę, a zszedł. Rozumiem.
Tak, bo chciał mnie klapsnąć.
Idzie tam...
Wiem, idzie za mną znowu, bo chce mnie klapsnąć znowu.
Nie wiem, gdzie on <laughs> jest. Znowu. A gdzie jest Krystian?
Krystian koło globusa.
Chodzę na górę.
Ej, on pobiegł na mnie!
Okej. Maciek!
Poważnie?
Umarłeś?
Nie?
Zabił go.
Ja nie wiem, jak on wyczaił, że jestem za ladą, to on inteligentniejszy się stał.
Trochę tak. Dobra, czy my mamy wszystko, Krystian?
No, chyba troszkę. Mamy 9, 1, 7, 9, 1, 7, 3, 3, 9.
No. Wszystko mamy? Nie, nie mamy.
9, 1, 7, 9, 1, 7, 7, 9.
Wszystko mamy. Poczekaj.
Bo, co?
Ekstra
<laughs>
Kartka!
życie.
Jestem głupi.
Let's go.
Chodź, Maciek, do nas.
9, 1, 7.
Jestem już.
To chyba dalej
Dobra,
Poczekajcie, nie, nie
było.
Krystian.
otwieraj! Nie otwieraj!
A, dobra, nie otwieram.
Nie, czekam. 3 i 9.
Dobra.
Dobra, mam wszystko.
No.
To tak czekamy na Maciusia. Już jesteś?
Ja nie wiem, gdzie jest on.
Czekaj, bo... Ty, no ten cwaniaczek mnie widzi cały czas. Nie, no zobacz, no właśnie, zobacz, jak on szybko biega dziwnie.
Na środku jest.
O, o.
On jakiś taki wkurzony chodzi, zdenerwowaliście go?
No taki trochę bardziej. Nie, ja mu nic nie zrobiłam, to Krystian.
Ej, ty no zobaczcie, co on robi tak, ty teraz idzie do góry.
Kurza się.
Ja się tu chowam, Krystian.
On poszedł do góry.
Ja tu dalej nie mogę nawet pójść w róg.
Dobra, on poszedł do góry jak coś, nie?
Dobra.
No, poszedł do Oli.
Nie, on tu do mnie nie przyjdzie.
Wraca.
Dobra.
Bo już myślałem, że na mnie się odwraca, bo tak się odwrócił agresywnie w lewo.
Nie, nie! Gdzie jest Maciek?
Jezu.
Gdzie jest Maciek? Gdzie jest Maciek?
Ja muszę chwilę poczekać, bo on tak chodzi w jedną, w drugą.
Dobra, poszedł na środek.
Wiem, już idę, już idę.
Na lewo od drzwi jest.
Tak, bo on teraz szybszy jest, jak my wszystkie książki mamy, mi się wydaje.
Dobra, ja już biegnę, już biegnę, już biegnę, już biegnę, do was już biegnę. To szybko biegnę, szybko już kucnąłem.
Dobra, dobra. O, chodź, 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 schowaj się, schowaj się.
Szybko.
Chodź szybko, idź do Oli się schować, czy do mnie, obojętnie.
<laughs> Uciekam, uciekam się.
Chodź tu do mnie za słupek.
I teraz niech on sobie przejdzie z góry i sobie zrobimy na spokojnie, nie?
Dobra?
Dobra.
Tak, tak, tak.
Nie, on poszedł na środek, poszedł na środek.
Dobra, to robię na szybko.
Dobra, rób na szybko.
9, 9, 3.
No, no, pośpiesz się.
Nie tak, nie tak.
O Jezus, Krystian, no
<laughs> Idzie do
Czekaj,
serio!
góry, idzie do góry.
czekaj, no muszę zobaczyć, czekaj, czekaj, czekaj.
No Boże, nie wierzę w to.
Nie, nie.
Czekaj, czekaj. Nie no, jeden to jest x, to jest dziewiątka, dwójka to jest gwiazdka, czyli jedynka. Potem jest co? Kwadrat, czyli siódemka, no zgadza się. Potem jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiokąt.
3.
To jest 3.
3.
No i dobrze.
Tak.
No i ostatnie to jest 9.
9.
No tak wbiłem. 9, 1, 7, 3, 9. Chyba tak wbiłem.
Idzie do góry, idzie do góry, idzie do góry.
Przepraszam, nie chcę zasłaniać.
No idzie, nie, nie zasłaniasz, spokojnie, idzie na prawo teraz.
<laughs> Nie boję się.
Gdzie on jest?
No.
No, u mnie teleportował się.
Oj!
Oj.
Też, też!
Też u mnie się teleportował.
Nowe umiejętności jakieś posiada.
Dobra, to próbuję jeszcze. 9, 1, 7, 3, 9. O, poszło. Dobra, nie kliknąłem zielonego po prostu.
Brawo, brawo, brawo.
<laughs> Duża głowa.
No, super.
<laughs> Bardzo duża głowa.
Właśnie, chwila, bo ty mówisz, że ty mogłeś się zrespić, Maciek, nie?
Tak?
No?
Ale to jak spadłeś do czeleści, to ci nie zabrało życia?
Nie zablało.
Nie, go teleportowało.
Teleportowało cię do ciebie.
A,
No.
okej. No dobra, to w takim razie ufam.
Czary Mary zrobiłem.
Czary mary.
Ciekawe, jak daleko zajdziemy.
No.
Uuu, syniki.
Tup, tup.
Boicie się? Bo ja tak.
Nie, bo 55 już poziom jest.
Uuu.
Już pokonaliśmy najlepszego potwora.
Tak?
No?
O.
No leci, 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 leci. Masz, zajmuj sobie.
Leci?
Leci, leci.
O, leci!
<laughs> Chowamy się.
Dobra, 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 dobra. Poszedł.
Jest.
Wolne!
Nie było tak ciężko.
Wolne, otwarte, spokojne. Już, raz, dwa, trzy.
Halo?
Piwnica time.
Nie, to ja byłam Maciek, strolowałam cię.
A, to ja poczekam tutaj przy klatce.
Tu nie ma.
<laughs> U
58. Jak nie
Tu jest, mam.
mnie...
ma? Musi być.
O, dobra. Już jest, już jest!
No.
Krystian ma...
Pa, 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 pa.
Otwarte?
No otwarte. <laughs>
Otwarte? O, czarno.
A, widzi nas.
<laughs> Hej.
<laughs> Myślałem, że nas nie zobaczy.
Okej.
Ja też myślałam.
Nie, zastanawiałem się, o co chodzi, ale dobra.
<laughs> A, tu na
Okej.
Co?
prawo, na prawo.
O, Boże, ale ile tu pokoi było?
Szybko znaleźliśmy.
Nie otworzę tym razem, ale to jest ten łatwy pokój.
Ja otworzę! Ja otworzę. Chociaż czy trzeba?
Kluczyk gdzie jest? O, co się stało?
Zapalara na górze.
Mam.
O, ja wezmę!
Oj.
Ja chcę. Haha!
A ja też mam.
I tu coś jeszcze jest chyba.
O.
Tu jeszcze jest bateria. Ale wy nie macie chyba, nie?
Ja nie mam.
Nie mam.
Dobra, to otwieraj, jak masz klucz. Ja nie... O, patrz, jaki fajny obraz tam u góry jest w ogóle.
Dobra, to wziąłem. Mam klucz.
O, jest. <laughs>
Meme.
<laughs> Fajny, fajny. Tego nie widziałam w grze.
Jest otwarte. Też musimy znaleźć tego.
Dobrze.
No dobra, pójdę pierwsze lewo.
Znaczy, ja mam wytrych, nie? Jak coś.
A, no to idę.
A no to dawaj.
No to idę. Pa, para, pa, pa! Szybko będzie.
A skąd masz wytrych? Trafiłaś?
Kupiłam dwa przecież.
O.
O!
No.
Speedruniara. Dobra, rozumiem.
Mówiłam wam.
Speedruniarz. Nice.
A! To jest moje.
I są tylko dwie szafy.
Nie, Krystian, chodź, tu jest.
Ja mam.
Elo!
O, idzie. Dobra, ja też się chowam.
Ja się też chowałem się.
Ja już specjalnie patrzyłem, gdzie jest z tyłu jakaś szafa.
Okej. Znaczy, bo wiesz, tu z przodu, patrz, było bardzo dużo szaf, Krystian.
Było, ale nie wiedziałem, czym zdążył.
Zobacz, ile tutaj tego jest.
<laughs>
Dlatego zweryfikowałem informację.
O kurde.
O nie, nie mówcie, że...
O, nie będziemy jeszcze biec.
No myślisz?
Mignęło? Nie.
Mignęło.
Ale tu nie może wyskoczyć.
Na pewno? I nagle...
Tak mi się wydaje. <laughs> Tak mi się wydaje.
<laughs> Z jedną w drugą stronę przeleci i po nas.
O, nie biegniemy.
No nie, bo jeszcze nie, za wcześnie.
A i to ja drugi
No jak?
To chyba
raz zrobię tak samo trika. Zobaczymy, czy wyjdzie.
od jakoś 70 czy 75 pokoju może być.
A jak ty to zrobiłeś, Maciek?
No po prostu nie wbiegłem w te ostatnie drzwi, tylko się schowałem na prawo.
O!
Mległo, mległo, mległo. Bierzcie, bierzcie, bierzcie.
Mległo, mległo. Są trzy szafy. I co?
Albo ja wyjdę już.
A, dobra.
Chyba.
Oczy. 6, 9. A nie, poczekajcie, bo nie wiem.
Nie no, nic nie leci.
Leci!
O Jezu, leci! A! To ten zły, tak?
I ten podwójny, tak, podwójnie on leci.
O Boże, ja nie wiem, kiedy tu wychodzić u niego nigdy. Teraz wyjść?
Nie.
Schować się?
Lecisz z powrotem.
Ja nie...
Wyjść?
No wyjść, wyjść.
Schować się?
<laughs> Ja już musiałem wyjść, bo mnie szafa by zabiła.
Nie.
<laughs>
Musisz, jak przelatuje raz i wraca, to wychodzisz i wchodzisz drugi raz. No.
No nie pomyślałem, nie pomyślałem.
Oj, Maciek.
Maciuś, dawaj do nas z powrotem!
On nie może.
Czemu nie?
No bo już lewaj w drugi las nie mogę.
No bo on
Aha,
Ale
na figurze.
dobra. O.
spokojnie, już mogę was obserwować, góry i z nieba.
Z nieba. <laughs>
Tak.
Zielony został pokonany niestety.
Dobra, obserwuję was.
A, bo to jest Rainbow Friends Battle Royale, rozumiem.
Migu, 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 migu.
No i co,
Leci.
Leci, leci, leci.
leci? Dobra, dobra, dobra. Chowam się.
Up.
Chowałam się.
No i
Jestem
Nice.
ogólnie jak będziecie biec przed tym potworem takim jednym, co będzie tak leciał, nie?
bezpieczna.
Znowu było migu?
No właśnie nie wiem.
Chyba było. Ale nie słychać nic.
Tak czy nie?
Nie, no było migu, ale nic nie słychać.
Nic się nie dzieje. Okej.
No, jak będziecie uciekać przed tym potworem, to w ostatnim poziomie ucieknijcie na prawo.
To idziemy dalej. Teraz będziemy.
Ja będę mówić, będę się patrzeć na...
Dobra.
Tutaj na Ole.
Na kogoś.
Haha, jestem lepsza, Krystian.
O. A tu. Jestem ślepy po prostu.
Co
Mrygnęło.
O, migu, migu.
jest? No dlaczego migu migu?
Ale kurde. Nic nie słychać.
Nie słychać.
Co to ma być?
To trollololo leci.
Co to za gra?
Nie wiem.
<laughs> Dorsy.
What the fuck?
<laughs>
Co się dzieje?
Ten w ogóle cała ta gra jest zbugowana jakaś. Dwa razy jakiegoś glitcha mieliśmy.
El ventilation.
O, Blue wchodzi w wentyle.
Tam, Blue jest sas.
Haha.
Blue sas.
Wentylacja. Dobra, teraz biegniemy, Ola.
No dobra.
Nie, leci, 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 leci. Poważnie mówię, no.
Leci?
Poczekajcie chwilę, poczekajcie.
Leci.
Dobra, chowam się.
I dawaj.
To ten pojedynczy jak coś.
Tak.
Okej.
Nice. Dobra, udało się.
Ja tam tego drugiego w ogóle nie słyszę, jak on leci.
Uuu.
Ja jestem głucha.
No ja tak ledwo, ledwo co usłyszałem.
Głuszka.
No ale to dobrze, że nam powiedziałeś. O, tutaj jest bateria, Krystian.
Też było migu, migu.
Oczy chyba. Ale chyba oczy, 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 oczy.
Stań sobie przy szafie. A oczy?
Chyba oczy, no.
Tak.
Dobra.
Chociaż ja oczu nie widzę. O Jezu, ciemno.
A tu ciemność.
Jezu,
Na wprost, na wprost.
Tu są oczy teraz.
ja stanąłem obok i się zastanawiałem, czemu drzwi się otworzyły.
O Jezu, znowu ciemno.
Coś puka.
Poczekaj.
Ja się zastanawiałem, czemu drzwi się otworzyły, a to Ola podeszła pod
Halo, proszę!
Kluczyk, kluczyk, kluczyk potrzebny.
drzwi.
Ja mam wytrych, ja mam wytrych. Hihi.
Dobra, oczy, oczy.
Odwróć się, Krystian, w razie co.
Patrzę, patrzę, czy nikt mnie tu nie smyra.
O, tela będzie.
O, teraz będziemy
Uuu.
To ja wam powiem, kiedy trzeba uciekać.
uciekać. Uuu.
Ola, ja ci powiem.
Dobra.
<laughs> Mów mi.
No.
Mogę już uciekać? Już teraz mogę?
Jeszcze nie. Dobra, tela. <laughs> No, teraz już
Teraz już mogę. <laughs> Dobra.
Już teraz możesz, tak.
możesz.
Okej, dzięki.
Bo teraz potwór wysilił się.
O nie, kupa nas goni!
O nie! <laughs> Dobra. A! Dobra, prawo, prawo było prawo.
Prawe. Lewo.
Lewo. Okej, okej, okej.
No, ale siupel to wygląda z trzeciej
Lewo.
Lewo.
osoby.
Ta?
No.
Kurde, chciałabym zobaczyć. Prosto będzie.
Prosto.
Niu. Niu. A, prawo!
Prawo.
Prawo, no, no, no.
Lewo!
Lewo.
Prosto!
I teraz tutaj na prawo musisz uciec przy drzwiach, na prawo przy drzwiach.
Dobra, na prawo.
I teraz na prawo, na max prawo, na max prawo. I nie odwracaj się, nie odwracaj się, nie odwracaj się.
Siatka.
O tu, dobrze, stójcie, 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 stójcie. Blue, co ty robisz?
Przesunęło mnie!
Mogę się odwrócić?
Możesz się odwrócić.
O, siema!
Siema.
Możecie się spojrzeć.
To jest Michael Jackson!
Ale on robi tego Michaela Jacksona!
No.
Moonwalk.
<laughs>
No dobra, ale to co teraz robimy?
No i teraz musicie iść do tyłu.
Chodź, idziemy do... Poczekaj, ja sobie szafki sprawdzę.
Hej, Ola.
No.
Psujemy grę, tak?
Nie.
Tak.
Uuu.
Odkrywacie sekrety.
Psujemy doors.
Nice. Sekrety.
No.
I teraz obydwoje umieramy.
I musicie <laughs> zeskoczyć na dół. Tą
Dobra,
Dobra, Ola, to
czarną
może
jeden krok
przestrzeń.
poczekaj!
dla człowieka, ale dwa dla Blue.
<laughs>
<laughs> Jak skoczył!
No to teraz twoja kolej. Hops.
To żegnam. <laughs>
<laughs>
Halo, konewka.
O Jezus, co to było?
To były te łapki.
Cześć.
Ale to było straszne.
Cześć, konewka. Lewo. To już 93.
Cześć.
No.
No nie, no mrygnęło.
Tak.
Serio? Idzie czy nie?
Chyba nie.
Co jest z tą grą nie tak ostatnio?
A ja nie wiem, nie wiem.
Mamy zbugowaną grę?
Jakieś dziwne chore akcje się
Zimno.
Wiem, że ciemno.
dzieją. O, leci, leci!
O, leć.
O Boże! Dobra. Mam szafę? No i co, leci czy nie? Zaraz mnie z szafy wywali.
Leci, leci.
Wyjdź.
Wyjdź. I się schowaj.
Siadaj.
Dobra, dobra, dobra! A!
Ja właśnie, on się chyba zbagował.
Złapało cię?
Nie.
Nie, on się chyba zbagował w pewnym momencie, mi się wydaje. Chodź, Ola.
Bo mi się coś z szafą stało i ja dwa razy z niej wyszłam i weszłam do niej.
Ale on się chyba
No
Aha.
zbagował, to też dlatego.
ile? Tak, był zbagowany. Tu czy na dół? O, kasiło mi się.
Nie widzę nic.
Też nic nie widzę.
Tu widzisz, no, no, no.
Nie, to nie tu. Tu?
Prawo, tam jest.
Poczekaj, muszę się obrócić, żeby psyta nie było.
99.
No.
Dobra, nie ma.
Ola.
<laughs>
Dobra, czekaj, powiedz mi, jaka jest taktyka?
Dacie radę.
Co my robimy w ogóle?
Taktyka jest taka, że...
Na dzika.
Znowu idziemy na górę samą szybko?
Tak, ale ty robisz zagadkę, bo ja zostanę u góry, bo się boję.
Ale... Aha.
<laughs>
Bo wiesz, Maciek, że mnie ostatnio ugryzło?
Czemu?
No nie wiem, cofnął się do mnie.
Jak on to zrobił?
No nie wiem, na kucku tym razem pójdę.
O kurde.
Ja biorę tablety od razu.
Dacie radę.
No nie, no dlaczego znowu to
O kurde.
przez ścianę mi podniósł?
Złapał cię?
Tak.
O kurde.
Naprawdę cię złapał?
Tak, znowu!
O nie.
On coraz inteligentniejszy się robi.
No mówię wam.
Za dużo osób grało w to już.
Uldebele, czemu to naprawili? Ach.
A możesz się zrespić?
Mogę, ale nie wiem, czy nie, nie mogę. Nie mogę!
Nie możesz?
Nie mogę! Tu się nie mogę zrespić.
A, bo to ostatni level jest.
Tak, bo to ostatnie jest.
O kurde.
No, panie Blue, ciekawe ci przejdziesz grę.
No, robię. Na luzie.
Tak?
Ta, luzik ma. Teraz to ja zrobię to dla nas wszystko.
A ty, Maciek, jak myślisz, przejdzie czy nie przejdzie?
No da radę, da radę, na pewno.
No ja myślę, że nie. Myślę, że go złapię.
Zobacz, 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 jak ładnie pląc.
I pa. Pierwszy etap zrobiony, teraz robię drugi etap. Uwaga.
Ale ja
O kurde.
Siup zrobiony.
nie widzę, jak ty to robisz.
No i ale jaki fokus robi. To widać u niego.
No jasne, że tak.
No, widać po jego oczach, spójrz w nie prosto.
No jasne, że tak.
Lewo oko, Boże, lewe oko jest skupione na cyferkach, prawe na czymś innym.
Dobra, i uwaga. I teraz robimy ostatni etap, cały zakończony poprawnie. I uwaga, spadam stąd, okej?
<laughs>
No, dawaj. Ja nie wiem, jak ty to robisz.
Ale on to szybko robi w sumie, nie?
A mnie przez ścianę tam leżałam!
Nie, cześć, konewka. <laughs>
No. Tu, tu, tu.
<laughs> Także
<laughs>
Papa.
na początku się śmialiśmy, że Blue jest najgorszy z wszystkich Rainbow Friends, a wyszło na to, że on tylko przeszedł grę. <laughs>
No.
<laughs> Prawda.
Nice.